Cześć, witajcie. Dziś taki filmik na szybko kręcony, dokładnie o powojnikach. Ponieważ chciałabym, abyście byli na bieżąco z tym, co dzieje się w moim ogrodzie, więc postanowiłam, że nagram taki film, abyście widzieli, jakie powojniki tej jesieni zamówiłam. Będę pokazywać i nagrywać ten film etapami, bo na razie mamy tutaj kilka powojników, łącznie pokażę Wam 8. One przychodzą do mnie, część już przyszła, część była wsadzona, a część dopiero przyjdzie, więc będę to nagrywać tak etapami, będziecie wszystkie je widzieli po kolei. Moi drodzy, od jakiegoś czasu bardzo mi się spodobały powojniki i kupuję ich sporo. Miałam to robić na wiosnę, ale stwierdziłam, że zrobię to jednak jesienią, ponieważ jesienią się bardzo dobrze roślinki ukorzeniają. No fakt, jest już późno, bo druga połowa listopada, ale powojniki są mrozoodporne i myślę, że spokojnie mi się przejmą i na wiosnę zaczną już fajnie startować. I teraz po kolei będę pokazywać powojniczki, które tutaj mam i które wsadziłam. Nie będę dokładnie o nich omawiać, tylko Wam po prostu pokażę, jakie odmiany ja sobie kupiłam i bardzo bym prosiła, jeżeli ktoś też kupował teraz właśnie jesienią powojniki, to aby mi napisał, jakie kupował, jakie by mógł polecić na przykład, lub jakie ma powojniki już od dawna i przepięknie na przykład kwitną i mógłby mi je śmiało polecić. Także bardzo proszę Was, abyście napisali, a ja pokażę Wam, na jakie odmiany ja się zdecydowałam, które mi się spodobały i które sobie zakupiłam. Pierwszy powojnik, który już został u mnie wsadzony, tutaj jak widzimy obok tej kratki, wsadziłam go już w październiku, bodajże początkiem października. To jest Clematis Princess Diana o różowych takich kwiatach w kształcie tulipanów. Jest to powojnik, który tniemy bardzo nisko. W ogóle wsadziłam go, niestety Wam nie pokażę, był bardzo pięknie ukorzeniony, naprawdę same piękne korzenie owinięte wokół doniczki, więc wsadziłam go nieco głębiej, tak jak się to robi. No i u mnie już tutaj jest około miesiąca, więc już zdążyły te liście nawet zżółknąć. Należy go bardzo nisko ciąć, około 10 cm nad ziemią. Jeżeli dobrze pamiętam, tutaj dokładnie na etykiecie mamy wszystkie wymagania tej rośliny zapisane. Akurat on jest ze źródła, kupiony od producenta źródła dobrych pnączy. Są to bardzo, bardzo dobre jakościowo powojniki, które ja polecam. Spodobał mi się, ma około 2-3 metrów wysokości i tutaj na tej kratce, mam nadzieję, będzie sobie bardzo ładnie rósł. Przechodzimy do kolejnych. Kolejny powojnik, który dokładnie wczoraj przyszedł i dzisiaj go muszę wsadzić, to powojnik, jak widzicie na etykiecie, Warszawska Nike, o takich fioletowych kwiatach, bardzo dużych, bardzo ładnych. Z tego, co tutaj widzę, to on jeszcze sobie tutaj nieborak kwitnie.
Więc bardzo mnie to cieszy. Ma jeszcze tutaj nawet pączka kwiatowego, jak możemy zauważyć, nawet kilka. Sadzonka stosunkowo wysoka, około 50-60 cm. Także zaraz będę go wsadzać. Kolejny obok. Ten już nieco mniej mi się podoba. No tyczka jak tyczka, jak widzimy, cieniutki. Ale no, to jeszcze o niczym nie świadczy. Wije się tutaj wokół tej tyczki. Jest to powojnik biały, bo taki też chciałam. Jest to powojnik Matka Urszula Leduchowska. Chciałam powojnika białego. Zastanawiałam się nad kilkoma odmianami i nad Jerzym Popiełuszką, i nad Marią Kaczyńską, bo to są piękne klematisy, ale one są stosunkowo niskie. Ja chciałam nieco coś większego. No i wybrałam właśnie Matkę Urszulę Leduchowską. I zamierzam tego powojnika posadzić w połączeniu z różowym Dr. Rubel na kratce. Także zobaczymy, jak to połączenie się uda. Różowy z białym. Obok mamy kolejnego powojnika z grupy Atragene. Jest to powojnik Markham's Pink o różowych, takich pełnych, dzwonkowych kwiatach. Te powojniki, jak już zauważyliście pewnie, są ze szkółki pnączy wędrowski. I teraz przypatrzmy się, jak on w rzeczywistości wygląda. No, sadzonka niezbyt taka wielka, około 40 cm, no ale tutaj zielona, tutaj troszkę widzimy w gorszym stanie. On kwitnie bardzo wcześnie, na pędach zeszłorocznych. Kwitnie wcześnie, czyli kwiecień, maj. W pełni mrozoodporny, jak wszystkie powojniki z grupy Atragene. Jeszcze Wam pokażę jednego z tejże grupy. Dobrze, przejdźmy dalej, żeby nie przedłużać. Kolejny powojnik, ten co tutaj widzimy, on był tutaj ścięty, bo widać ewidentnie, że go tak równo ścieli. Widocznie nie mieścił się do paczki. Jest to powojnik włoski, Purpurea Plena Elegans. Może ktoś ma, może ktoś może coś więcej o nim coś napisać. Kwiaty pełne, taki róż mocny, stosunkowo wysoki. Zobaczymy, czy tutaj coś więcej o nim pisze. 3 do 5 metrów. I jeszcze mamy kolejny, też o różowych, pełnych kwiatach. Takich, o dokładnie takich. Kwiaty pełne są na pędach zeszłorocznych, a kwiaty pojedyncze, jak tutaj obok widzicie, są na tegorocznych. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Jest to Patricia Ann Fredwall. Powojnik, który chyba ma też właśnie 2,5 metra wysokości. Jeżeli ktoś ma taki powojnik właśnie w ogrodzie, niech napisze, czy mógłby go jakoś polecić. Mi strasznie spodobał się właśnie to, że ma te kwiaty pełne i półpełne, że kwitnie dwa razy w sezonie. I sadzonka, jak widzimy, w dużej, większej nieco doniczce.
Spora, około pół metra wysokości. Też będę zaraz wsadzać, więc zobaczę, jak system korzeniowy, ale wydaje mi się, że bardzo, bardzo ładna. I przechodzimy do kolejnych powojników. I kolejne dwa powojniki w barwach niebieskiej i fioletowej. One, jak zauważycie, już są całkowicie w formie uśpionej, bo ja te filmy nagrywam w różnych porach, to już mówiłam Wam. Jest to powojnik Skyfall o właśnie takich jasno-niebieskich kwiatach. 3-metrowa wysokość tego powojnika, kwitnie czerwiec, lipiec, z tego co pamiętam, kwiaty 10-12 cm. Jest to nowa odmiana, bardzo ładna. Szkoda tylko, że powojnika no niestety nie jest zbyt reprezentacyjny. Jest to już taki, że tak powiem, suchy patyczek, no ale żywy w każdym bądź razie. I on dopiero będzie wypuszczał pędziki no wiosną. Ale póki co jeszcze go wsadzę, póki jeszcze ziemia nie jest do końca zmarznięta. I drugi powojnik, tak samo z grupy Atragene, jak już wcześniejszego Wam też pokazywałam, bardziej o fioletowych kwiatach, środkach takich jasnych, Blue Surprise. Grupa Atragene, czyli powojniki wcześnie kwitnące. Jest to powojnik bardzo mrozoodporny, który wcześnie kwitnie. Kwiaty takie dzwonkowate, jak widzimy. Drugi z grupy Atragene. Bardzo mi się podobają te w ogóle powojniki z tejże grupy. Są to powojniki, które nie są bardzo wymagające. Nie tniemy ich albo bardzo słabo je po prostu tniemy. On też, jak widzimy, tutaj jest w formie uśpionej. Suchy tylko badylek, no ale liczę, że się na wiosnę ruszy, no bo to już jest teraz pora późna, listopad, ale widzimy, że sadzonka fajnie te podwójne takie kłącze, także jest w nim duża nadzieja. Sprawdzałam korzeń, bryła fajnie przerośnięta tutaj, także będę go wsadzała za chwilkę, no i niech rosną. Dobrze, moi drodzy, tyle o moich powojnikach. Pokazałam Wam 8 powojników, które teraz wsadzałam jesienią, albo będę jeszcze wsadzać, tak jak te właśnie dwa tutaj, co stoją. No i zobaczymy, co będzie się działo wiosną. Ja wiosną oczywiście będę Was o tych informować, bo już trochę powojników wsadziłam w zeszłym roku. Ładnie kwitły. No i teraz idąc za ciosem, dalej idziemy w powojniki, bo bardzo mi się one podobają. Zajmują mało miejsca powojniki. Ja mam spore ogrodzenie, więc mogę je tam sobie spokojnie sadzić i tam się cieszyć kwiatami. No i przede wszystkim szeroka różnorodność kwiatów i kwitną w różnych porach, także możemy się cieszyć o różnych porach kwiatach. No a sami przyznacie, że kwiaty są powojników przepiękne. Także ja ruszam do sadzenia. Dziękuję Wam bardzo za ten film. Trzymajcie się ciepło. Cześć.